Siemaneczko widzowie, z tej strony Alfa i to kolejny odcinek na tym kanale z Kangurka Kao. Generalnie w ostatnim odcinku, poza tym, że pokonaliśmy fajny egipski bóg Zeus, znaczy greckiego boga Zeusa, to jeszcze przyprawiliśmy się o z jakieś 20 razy minimum, warto zaznaczyć. Generalnie znowu mamy 0 HP, dziwnym trafem na poziomie z wyścigiem, więc to dobry omen, to dobry omen. Więc Wisu, jeżeli chcesz zobaczyć, jak robię z siebie błazna i w tym razem, to musisz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał oraz napisać komentarz. A teraz zaczynamy. Idziemy. Generalnie na tym poziomie byłem dosyć słaby z zaczyciaka. A biorąc pod uwagę, że mój skill jakoś znacząco się nie poprawił, to mamy problem. Okej. Spokojnie, bez pośpiechu. Mamy życie, to już... To dobrze, to dobrze, to dobrze. Nie! Jaki drift! Szlak! Czy ja postawiłem tutaj flakę? What? Nine.
Generalnie nic na razie nie mówię, żeby sobie nie popsuć. Dobra. O kurde. Dobra, mamy... Życie! Udało się! Nie wierzę, udało się. Wow! Kolejnym poziom z jednym życiem w zapasie. Okej, gdzie my jesteśmy? To dobre pytanie. Jakieś platformy. Może jednak wezmę, spróbuję wsiąść to. Albo kij. Nie chce mi się. A, o kurde. Nie! No cóż widzowie, wszystko albo nic. Ja. Chyba tylko ja tak umiem, co? Nie! Chyba tam? Jezu, te ptaki skrzypią gorzej niż moje piszczele. Żartuję. Skrzypią gorzej niż całe moje ciało. Szansa! Życie! Taktyczna flaka.
Okej, czyli będziemy musieli tam pewnie zjechać. Po tym obiekcie tam daleko. Dobra, kto to wybudował? Kto to wybudował? O kurde. Nie! Widzieliście skrót? Dobra. Dobra, uda nam się, uda nam się. Ja. O! Myślałem, że spadniemy. Dobra, czy to nas przeniesie? Aha. Ty, a możemy się wrócić? Na szczęście. Co? Nie gadajcie, że ja się wróciłem. Nie no, Nie no, coś musiałem przegapić. Chyba. Okej. Albo to ja po prostu jestem autystą. Nie! Z dobrych wieści mamy przynajmniej flagę. Tylko 20 monet.
Dobra. Ostatnio poszedłem tam, po lewo, to teraz w prawo. Nie! Dobra. Dobra, zobaczmy, gdzie mnie to zaprowadzi. Dobra, kij. Zobaczmy, gdzie mnie zaprowadzi ten latający dywan. Miejmy nadzieję jeszcze do życia. O kurde. Ty, serio, możemy się odkuć. Odkuliśmy się, ha! Szlak. Nie! Pieniądze! Szlak. Turbo! Jakim cudem to dokoniliśmy? Dobra, taktycznej flaki już nie możemy zrobić. Dobra, muszę przeanalizować. Okej, muszę użyć chyba drugiej drogi. Nie! Okej. Dobra, w tym odcinku jestem trochę generalnie bardziej cichy i stonowany, żeby sobie niczego nie popsuć. O! Noszesz! Nie!
Dobra, ale wiemy gdzie iść, co to. Dobra. Dobrze, szycie! Szycie! Okej. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Ja. Chamy. Prostaki. Polasy. A, czyli muszę sobie się przetrzeć. Okej. O kurde. Udało się! Czyli kolejny jest boss fight. Dobra, jeśli to on jest władcą tej planety, to osobiście będę się cieszył i tańczył nad jego truchem. Dawaj. O kurde. Co to jest? Kosmita? Okej. Chyba wiem, jak to pokonać. Musimy chyba iść na czerwony przycisk. Wow. Aha, z paralizatora to stałem.
I już 51 za nami. Oczywiście szyć Kao. Dobra, tutaj muszę zbliżyć. Szlak, blisko. Okej. Nasze życie to błąd statystyczny, ale jeden cios zadamy. Chwila, co jest? Moment. Gra mi się zawiesiła. What? Dobra, moment. Dobra, powróciłem, muszę zrestartować grę. Moment. Jeszcze okno sobie ustawię. Okej, możemy iść. Ten paralizator jest ciężki. Ciężki jak moje szarty. Dobra. Wiem, jak go pokonać. Kankuszy okon. Tak, dalej nagrywam na zapas i nie wiem, jakie komentarze napisaliście. Chociaż najpewniej nic nie napisaliście, znając was, widzowie. Zachęcam do większej aktywności w komentarzach. Dobra, to było strategiczne poświęcenie. Jeszcze dwa razy. Okej. Chyba mamy to. Dobra, draniu. Na solo. Na hita. Wystrzeliliśmy go w kosmos. Czyli pewnie w naszą atmosferę. Jej! Generalnie, widzowie, po trzech dosyć emocjonujących poziomach mam już dość na dzisiaj. Więc jeśli materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz napiszcie komentarz. Ja jestem Alfa, a to był Kangurek Kao. Cześć, na razie, pa.